Siemano, drodzy widzowie. Dzisiaj sobie będziemy testować e, takie, nie wiem, jakby to powiedzieć, no nie wiem, coś takiego. Widziałem to na YouTube, pewnie wy też widzieliście. Podobno to jest kwaśne, ale nie wiem. Dobra widzowie, no to ja to odpakuję i się widzimy ponownie. Dobra widzowie, ja już je odpakowałem. I są tutaj takie cukiereczki. Lemon, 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 dobra. Testujemy, widzowie, jedną. O kurde. Tu widzę jakieś kuleczki. O kurde. U! Widzę, kwaśne mega. O kurde. Nie spodziewałem się, że to jest... Widzę, nie spodziewałem się, że to jest aż tak kwaśne. Zostawcie suba i like i